Siemanko, z tej strony Wojtas i dzisiaj będziemy robić gruby opening na moim kanale. Mianowicie mam jakieś 30 coś paczek do otwarcia. Ja tu w międzyczasie sprawdzam sobie różne rzeczy. Mówiąc, przechodzimy od razu do rzeczy i otwieramy paczki za wygrane turnieje. Pierwsza paczka niestety non-rare, ale Miron. Jestem ciekaw, jaki będzie profit z tych paczek, bo nie wydałem na nie ani grosza. Czy ja się zwrócą? Pewnie się zwrócą. Nadal nie było rzadkiej karty. Kolejna paczka. No nadal nie ma rera, no co jest? Ej, no, nie było rera, otworzyłem jakieś 5-8 paczek. Nie ma nadal. No co jest, kurde? A śmiałem się z Szymona, że on ma największego pecha do paczek. Kurde mać. No jest rare w końcu. Jezus Maria. Dobra. To już jest zapowiedź, że będzie dobrze. Nie ma rera, ja pierdzielę. Ikona, nie. Silver, no. Kurde, już myślałem, że ikona. Lecisz, kolejna paczka. Nie ma rare. No i znowu ten gościu. Jestem ciekaw, czy dobije dzisiaj do 700 tysięcy. No nie ma rare, no co jest? Dobra. Jest rare i chyba są ekrany. Nie ma. Ja pierdzielę, nie dość, że już dostaję, to jest to jakieś gówno. Dobra, nie, mi się wydaje, że ja dobiję jednak do tych. Ech, kurde mać. Nawet nie ma 80 overalla, no. Nie ma rara, no co jest? Jezu. Nie ma rara. No, non-rare, Loftus-Cheek. Leci kolejna paczuszka. Jest rare i są chyba ekrany. Nie ma ekranów. Nie ma nawet 80 overalla. Ech, już jest 700 tysięcy. Będzie niezły opening, jak będą tocy.
Leci kolejna paczka. Ja pierdolę. No nie, no to są już jakieś żarty. Dwie takie najgorsze już paczki. Ja pierdzielę, były tylko chyba ze 3 rery. Reszta skąd rare. Co jest? No i nie ma na... A idź pan w ciulej. Ja pierdzielę, tam był herb Juventusu. Dobra, kolejna paczka. Ale gold tym razem nie ma. Ja pierdzielę. Później jeszcze może postanowię zagrać meczyk. O kurwa, nawet nie było 80 chyba dzisiaj. On był Batshuayi, dobra, skliksowałem ciul. Please ekrany, please ekrany, kurwa mać. Ale nie jest. O, w ogóle jaka dobra paczka. 7 koła kosztowało. Ty, może dobiję do 80 tysięcy nawet. O, Belgia. CDM, Nainggolan. Nie, kto to jest? Witsel. O, 85. To się nazywa deal. Później go wystawię na rynek. Kurde mać, no nie ma rera. I jest rare, są chyba ekrany. Nie ma ekrany, ale jest Gameiro, czyli nie najgorzej. 7 koła. Ej, no bez jaja dobiję. Dobiję dzisiaj na bank do tych 800 tysięcy jeszcze. Ja pierdzielę, jakie zyski mam, człowieku. Ja miałem 200, 300 tysięcy miałem. W jeden dzień obmuciłem 400 koła. Oj, coś tak zlagowało. Keita. Ty, on może nawet być drogi. Dobra. O, dobra, paczki 82 plus to będą już gwarantowane rare i gwarantowane ekrany. Hiszpania. CM. Atletico Madryt. Kto to jest? Koke. Saul. Saul. 75. Kolejna karta na nie, bo mają wyjść jakieś nowe SBC, to pozostawiam sobie te karty plus. Rugani, dobra, ale też se zostawię. Tylko te silverowe posprzedaję. Ej, no nie, no bez jaj. Jest w ogóle taki zawodnik, który ma...
Niedługo będzie aktualizacja, to muszę sobie pozbierać troszeczkę tych zawodników. Oj, nie ma ekranów. No, za 3 koła to się opłaca kikselować. Dobra. I ostatnie dwie paczki. Coś szybko nam to zleciało. Brazylia. CM. Kto to będzie? Guangzhou Evergrande? Paulinho. Palis. Będzie ciul ciężko go połączyć, że... Teraz ostatnia paka. Niemcy. CB. Bayern Monachium. Kto to jest? Hummels, nie. Schüle. Kurde, kolejna karta mega dobra. O nie. No to musimy zagrać meczyk. Muszę dobić 8 koła na odcinku, żeby było wiadomo, że jestem taki bogaty. No niech nam wyszuka sobie przeciwnika. Jaki skład? Oczywiście jest Salah. Ech. No, Aubameyang, Silva, dobra, strzela. Aubameyang, Eriksen, Rush. Dobra, lecimy z następnym meczem. <laughs> Ale to było dobre, by to był ten prawdziwy Lisek HD. Jaki skład? No, w miarę do ogrania tam. Zbyt słaby troszeczkę. Aubameyang hat-trick będzie? O nie. Kurwa, dostałem kartę, paczkę? O, dostałem, dobra, otwieram od razu. Nie ma rare, czyli będzie jakieś 4000. Quixel. Nie ma paczek, ale dobra. Postaram się. 8 koła mi jeszcze brakuje. Jeszcze jedna taka paczka. Później będę jeszcze dwa meczyki jednak naprawdę. Dwa winy jeszcze trzeba zrobić. O matko, przecież to ogram z palcem w nosie. O człowieku, 181.
Dobra. Rush. Strzela bramkę. Czy będzie tylko 1-0? 1-0, ale win jest. I to od razu otwierać paczkę. Jak się otwiera tak od razu, to jest wielkie szczęście, coś zauważyłem. Oj, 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 niedobrze. Hughes. Jeszcze jedna taka paczka za 4000. Albo 3061. Ojej. W ogóle fajną mam nazwę. Gdzie lecisz, szynu 69. Teraz postaram się, trzeba to wygrać. Jaki skład do ogrania, do ogrania. Nie many, nie mane. Easy. Człowiek, gościu, 154 skład. A marudziłem, że natrafiam na takie potężne. Że go rozjechałem. No easy. Znaczy się, mam obawy, że ta paczka jedna będzie nie wystarczyć. Będzie rare, dobra, będzie starczyć. O campus, ale starczy już. Tak jest, mamy 800 tysięcy. Coś się strzelało? Nie. A mamy 800 tysięcy. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie, aby był następny gruby opening, to 3 łapki w górę i będzie następny mega opening. Subskrybuj, lajkuj i komentuj. Cześć.